Przed wami na tej scenie, na scenie klubu komediowego, wystąpi fenomenalny Michał Kutek. Dziękuję najmocniej. Bardzo mocne to jest, dziękuję wam. Dziękuję, już może się skończyć. Tak jest, powiedział fenomenalny, no chuj, zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, słuchajcie, bardzo się cieszę, że w ogóle mogę tutaj wystąpić. E, bardzo mi na tym zależało, bo to jest kultura, klub komediowy. Byłem w przerwie, w kiblu. Srałem, każdy sobie inaczej ze stresem radzi. I mi się kichnęło. A koleś przypisła, że do mnie na zdrowie, kur... Mówię, taka kultura. Mówię, muszę przyczekać, aż pójdzie. Bałem się, że będę pocierał dupę, a ten mi tam wparuje. Wiszuje, panie komiku, kurwa, wiszuje. Także za dużo kultury, to jest źle. Słuchajcie, jest listopad, sezon... To pani była, tak? Ja myślałem, że ty. No nic, to super. Także jest nauczka, taka relacja między nami, love-hate typowa, ale z chęcią się dowiem, co robisz po. E, co? Słuchajcie, co się dzieje. Słuchajcie, listopad, sezon komediowy w pełni, już nie gramy plenerów, nie ma cudu nad wisłą, nie ma iskry i powiem wam, że ja trochę za tym tęsknię. Bo ja uwielbiałem bawić psy i dzieci, kurwa, to jest naprawdę. Jak ja widzę uśmiech na twarzy Labradora, to mi się przypomina, dlaczego komedię robię. Słyszę płacz dziecka, o to chodzi, każdy Debil potrafi dorosłego rozbawić. Ja nie rozumiem, czemu jak jest plener, to rodzice zabierają dzieci na stand-up. Jaka jest logika? No, ja się jest za darmo, to sobie posłuchasz o waleniu konia, Chodź, to, to możesz, to możesz. To jest bez sensu. Raz byłem na plenerze w Poznaniu, była matka z dzieckiem, a jestem z Poznania. Podchodzę i mówię, proszę pani, zaraz będzie stand-up. E, prostacki, wulgarny. Mówię, wiem, bo występuje. No, nie dlatego dziecko. Ona na mnie patrzy i pyta, tak? To co ja mam z nim zrobić? Chyba naprawdę mnie pytasz? To jest moment, w którym ja decyduję? Przebierz śmiesznie i pójdź wolno, to jest moja propozycja. Albo oddaj mi, nie zawsze mam z kim grać w Fifę, no przyda się zajebiście. Co znaczy, jak się przed sądem będzie tłumaczyła, No pan komik mi kazał, myślałam, że trzeba. Jakoś. Nie bierzcie dzieci na scenę. Przyszedł ktoś tutaj z dzieckiem dzisiaj? Raz zapytam, i tym się zgłosił ja. Patrzę, 30-letni syn. Nie o to mi chodzi. To jest, jakby nie o to mi chodzi. Nie bierzcie dzieci na stenda, to jest bez sensu, kurwa. Nie wpadlibyście na pomysł, że przyjść do kasyna. Przepraszam, gdzie jest tu do ruletki, na drażę korsarze, boś dzieciokiem jest. No nie? nie bierzcie dzieci na stenda, proszę was o to nigdy. Słuchajcie, jak tam po wakacjach, dobrze? Tak? Jakich wakacjach? No, czyli źle w domyśle, tak? Nie mam wakacji, ale lubię zapierdalać w korpo. No proszę tak, to co lubi, w swoich z ambicjami. Czemu się tutaj do pani dopierdoliłem, biednej? Dajcie prawa dla tej pani. Czemu ja jestem nieuprzejmy w ogóle? Czemu ja jestem nieuprzejmy? Słuchajcie, ja byłem niedawno na wakacjach w Hiszpanii. Hmm. Tak, ze starymi. Z rodzicami. Utrzymuje się ze stand-upu, jakby jadę z rodzicami albo wcale. Nie ma nic pomiędzy. Nie. Ale znam sobie swoją rozrywkę. Obserwowałem mojego ojca, jak poznaje kuchnię świata. Coś pięknego. On jedeser i mówi, kurwa, jakie to dobre. Coś jak mleko, ale gęstsze, coś jak śmietana, ale rzadsze, co to jest? Ja mówię, tato, jogurt kurwa. Ty 60 lat na chwilę zapomniał o jogurcie. Czejcie. Wspaniały człowiek. Wspaniały. Niedawno go uczułem obsługi internetu. Mówię tato, www.pl.enter klikasz działa. Mówi, ja klikam enter nie działa. Mówię, pokaż, patrzę enterem w Wordzie na piernałej. Taki koleś. Wspaniałe, ale nie ogarnię. E, słuchajcie, zacząłem też jakoś niedawno trochę ćwiczyć, trochę dbać o siebie. Jakby musiałem, musiałem, bo już mnie z lotkiem mylili. To... Nic fajnego, po występie. Trochę jak lotek, dziękuję, nie, że gruby w kół to... mm. Nie. Nic fajnego. Jakby sylwetka nie jest tym, czego mu zazdroszczę dokładnie, ok? I byłem ostatnio na siłowni i trener mnie rozpoznał. Mówi, słuchaj, ja cię kojarzę, nazwiska nie znam, a cię kojarzę, bo ty stenta robisz. Szczerze? Takie rozpoznanie na odpierdol. W ogóle się nie postarał. Ja też tak mogę, ja cię kojarzę. Trener personalny, jesteś plakietkę widzę, tak? To co już? Jesteśmy swoimi fanami, tak? Dawaj fanpage. Widziałem, jak pajacyki robisz, kurwa, zaimponowałeś mnie. Mówi, ziomeczku, ćwicz sobie, ale jakbyś tylko czegokolwiek nie wiedział, nie rozumiał, to pytaj. Wy kurwa, taka okazja? Panie kafarze, o co z tym bitcoinem chodzi dokładnie, kurde? Panie kafarze... Hmm. E, dlaczego wilk tak wyje w księżycową noc? E. Ostatnie pytanie, czy jeżeli straciliśmy wolne sądy, ale zyskaliśmy wolne niedzielę, to wygrywamy jako społeczeństwo? O. Ładnie mi wytłumaczył. E, poszedłem sobie ćwiczyć. Znalazłem gazetę Men's Health. Przeczytałem całą, już wiem wszystko o kobietach. Wszystko, Uwielbiam trzy rzeczy. Orgazm, pesto dyni jak on się troszczy. Nic innego. Tam był nawet artykuł. Jak osiągnąć orgazm solo? Cztery strony. Nie? Ona ma cztery strony na to, na co ja mam cztery minuty, kurwa. Co się z I wyobraźcie sobie taki artykuł w męskim czasopiśmie, kapslokiem potężny tytuł. Jak osiągnąć orgazm solo? a pod spodem tylko, poradzisz to? Mogliby dać jedną radę, spróbuj. Nie chcę się przechwalać, ale ja na swoim koncie nie mam ani jednej nieudanej masturbacji. Nigdy nie, bo o, co, co, orgazm, mnie katarzy, antygony, rozumiem, kurwa. Nigdy. Nigdy nie miałem, co było dalej, gdzie ja instrukcję zapodziałem. Jest, ustaw przebiot na sztors, dobrze, no. Pociągnij w dół do uczucia lekkiego mrowienia u nasady, Zapomniałem jak walić konia. Co teraz? dokumenty na polsacie będę oglądał. Ukradłem tą gazetę do siebie. Ukradłem. Po następnym razem, jak będę spał to kobietą, ona nie dojdzie. Pasz, poczytaj. Sobie. Idę do kuchni. Czasem nie ogarniam. ostatnie nie ogarniałem, uprawiałem seks i pierwsza raz moje do czynienia ze świętuszeniem. Nie ogarniałem. Ja byłem na górze, ona była na dole. Bo jak we dwójkę bylibyśmy na górze, no to seks by się nie udał, prawda? Sprawiamy sesję, ona do mnie mówi: Michał, ruchaj mnie. Ja mówię, kurwa, przecież to robię, o co ci chodzi? Co ty, teraz statystyki do Gusu, będziesz wysyłać Już podmiotów cię ruchających, co jest gra? I potem się zorientowałem: mówię, a tak, ale cię rucham. Mm. Strasznie, niezręcznie. Ale ja się poczułem, jak dziecko w przedszkolu przepytywane na zasadzie: a co robi teraz, Michał? Jak no rucha, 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 rucha. rucha, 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 rucha. A drugie pytanie by było, a jak robi krówka? No mu robi, mu robi, mu robi, mu robi, mu robi. Już może Michałek ruchać dalej, tak? tak. I nie trzeba w ogóle tego pomysłu. W imię tego, żeby czerpać więcej satysfakcji z czynności, którą robicie, mówicie o niej, jak robicie. Spróbujcie się tak lepiej bawić w Uberze. A jak Witali prowadzi Ubera? O kurwa, jak Witali prowadzi Ubera? A jak Witali skręca w lewo? Najlepszy skręt w lewo w moim życiu! Kurwa. Nie ma szans. E, słuchajcie, trochę zmieniając temat. E, ja na co dzień w ogóle jestem prawnikiem, kur... Zajebistym! Dlatego tutaj jestem, to jest powód. Czym powiedział, panie ale, pan idzie, rozśmiesza ludzi, ja ogarnę w kancelarii. Ja mówię, wierzysz we mnie? Nie, oku? to jest wypowiedzenie, wypierdalasz. Jak ja nie lubiłem tego typu. Co dzień rano od niego słyszałem, spóźnił się pan. A skąd, kurwa, wiesz? Może chciałem przyjść później, co? To nie jest zegarek, to diagramkowy, który pokazuje, jak bardzo mam się w dupie. Co ty na to? Fajnie. Zarabiałem dużo jako prawnik, ale w rozwoju zawodowym. W cennym doświadczeniu, moje, ulubione w możliwości poznaję nowych ludzi. po Tinderze szukałem, a zakład pracy miał odpowiedzi cały czas. Ja się bałem, że jednego dnia szef przy wypłacie mnie zapyta e, Panie Michale, a zbiera Pan może punkty payback? Nie, to futerał na Nokie i styczeń z bani, kurwa. Nie lubiłem tego. Jakby, wiecie, to był straszny praca za doświadczenie. Potrzebowałem pieniędzy, żeby funkcjonować. Co miałem powiedzieć dziewczynie na walentynki? No, kochanie, szef jest ze mnie dumny. To Ci musi wystarczyć. Kurwa. Ale spokojnie odbijemy sobie w tłusty czwartek. Będę miał pączki z roboty. Może być? I musiałem całą aplikację dorabiać w makowości elektronicznej. Zarządzałem kartą kredytową mojej matki. Tak było. Ja się zajmowałem prawem karnym. Miałem swoją specjalizację. Niewinni. Pamiętam swoją pierwszą rozprawę. Poznańska mafia, reprezentowaliśmy świadka Koronnego, tego, który wyrabiał pozostałych. Ten mecenas powiedział, panie Michale, ten jeden, właściwie wszyscy, będą panu grozić, że pana znajdą i zapierdolą. To pan się nie przejmuje. <noise> Powiem wam taka rada, se. Jak ci grozi ty, bo którym wiesz, że zabił dwie osoby, ciężko zareagować, tak, tylko pierdoli. Do trzech razy sztuka, nie kombinu. Zabił, bo głosu mu kazało. Głos, czy to był ten sam głos, który mówi mi przy ladzie w McDonaldzie: weź powiększony. <noise> ten? przy ladzie w Multikinie, to co, że jesteś sam? Bierz zestaw dla dwóch. I wtedy prokurator zapytał, czy gdyby oskarżonemu głosy kazały skoczyć z mostu, to też by skoczył? I ja wtedy wniosłem sprzeciw, że prokurator sobie wyciera mordę tekstem mojej mamy. E, miałem też sprawę pedofila. Naprawdę. W sensie wiem, że to nie jest do końca okej, okay, ale miałem tak. Jakby to jest taka relacja, że w sensie musisz tego typa przedstawiać w najkorzystniejszym świetle. To jest tak, jakbyś mój od swojego najgorszego kumpla. Kurwa. To jest sędzia mówi, zgwałcił sześciolatkę. No może zgwałcił, ale kurwa jaką lazanie robi, to na tym się skupni. To jest. Jakby nie wiem, czy to zrobił, nie wiem, bo nie wiecie tego pewnie o pedofilach, ale oni się nie przechwalają tak jak heteroseksualni mężczyźni. Nie ma tak, że sędzia pyta, coś Panu łczyło z tą sześcilatką, hey, kurwa, pyta, że wiesz. To są tacy dżentelmen, o pewnych sprawach nie dyskutuje. Także, drogie panie, jeżeli któraś chce u mężczyzn dyskrecję, polecam pedofili. No, mają swoje wady, ale milczą jak grupę. Także... Nie, za dużo, co? Kurwa, jeszcze kwadrans, ty. O, fajnie będzie. Tyż został skazany? Bo ja byłem jego obrońcą, to... On myślał, że ja go bronię. Ja pisałem te żarty. Straszne. Ja przez bardzo długi okres czasu występowałem na salach sądowych jako aplikant i robiłem open mic. I mi się już w głowie pierdoliło. Ja byłem tyle od tego, żeby zrobić na sali sądowej. A teraz, drodzy ławnicy, przywitajcie wielkimi brawami mojego przyjaciela oskarżonego. Jakby w sensie nie mogłem robić tych dwóch rzeczy. Bo jedno by nie pomagało, drugie. Nie byłoby tak, słuchaj, mam ci do polecenia zajebistego adwokata. Zobacz na YouTubie. Zabawny, kurwa. Nie było. Piorę rozwód u niego. Ty ma dobre puenty, Zaufam mu z połową majątku. No nie, no. I jakby. Ale w sensie tęsknię za tym chciałem, żeby była taka odpowiedzialność, jak jest na komiku, byłaby na adwokacie. Że jak ja bym komuś zjebał, żeś tylko miał opinię na kubilecik następnego dnia. Ogólnie dobrze spędzona rozprawa. Dostałem zawiasy, liczyłem na więcej. Jak komuś grozi pucha, to polecam. To by było, to by było rewelacyjne. I jakby najtrudniejsze w tym było, musiałem powiedzieć mojemu ojcu, że nie chcę być adwokatem, tylko stand-uperem. To był jedyny moment mojego życia, gdzie szczerze żałowałem, że nie jestem gejem. Ta rozmowa byłaby dużo łatwiejsza. W każdym razie mógł tłumaczyć, to, to jest stand-up. Wtedy jeszcze stand-up nie był popularny, trzeba było wytłumaczyć. Mówię, nie przebierasz się, opowiadasz żarty, się kabaret dalej bez przebrania w pierwszej sobie. Tak myśli, mówię, skumał. Patrz na mnie i mówi, kurwa, ale ty w ogóle nie jesteś zabawny. <grym> Tego nie przewidziałem. To mu powiedziałem, że jestem gejem, żeby go wkurwić. Także tu wygrałem. Ale chyba we mnie wierzy. Wierzy, bo niedawno powiedział: Synek, czytałem i dobrze, że robisz to, co robisz, bo ten twój y, podobno startup się rozwija. Wspaniały, ale nie ogarnię. Dokładnie tak. I słuchajcie, występuję jakiegoś czasu. Pamiętam, jak niedawno występowałem w Warszawie, e, trochę gorszy występ. No Nie każdy musi być super, ale do mnie podszedł jakiś typ po występie. mówi, stary. Przepraszam, w Warszawie jesteś. Mordo? Gratuluję. A on mówi, dlaczego? A on mówi, słuchaj, widziałem cię pół roku temu w klubie, nie powiem. I tak duży progres, kurwa. Bezczelny typ. No co ja mówię, zgodnie z prawdą, koleś. Nie, nigdy nie było w tym klubie. O mnie klepie po plecach i mówi, i tak postęp od tego czasu. <laughs> jestem lepszy niż jakiś komik kiedyś. To jest zajebisty komplement. Chciałbym go zobaczyć, jak komplementuje innych artystów, na przykład malarzy. Mordo, kurwa. Lepszy obraz niż taki, co gdzieś widziałem. Tak, trzymaj, tak, trzymaj. Jakby trzeba, bo ja nie jestem popularnym komikiem. Jakby, ale nie mogę narzekać, bo ludzie przychodzą na moje występy, bo stand-up jest popularny. Inni artyści mogą tego zazdrościć, muzycy tak nie mają. Nie ma na zasadzie, idziesz stary na koncert, a kto gra? Muzyk. I mi to wystarczy. Tak, nie, nie ma niczego nie takiego. Raz występowałem właśnie za balardem Pizą. Jesteśmy po występie. Do niego kolejka po zdjęcie. Ja sobie stoję. To się ustawiłem w tej kolejce. To trzeba było wymyślić. Wiem, jedno rozpoznanie w Poznaniu, skąd jestem. E, podeszła do mnie kobieta, zapytała, kiedy kolejny stand-up? I poszła w chuj. No bo ja mam gwarancję, że to jest w ogóle rozpoznanie. To mogła być jakaś popierdolona baba, która łaziła po centrum na zasadzie, którędy na pocztę, po ile mleko, kiedy stand-up? Nie wiem. Bardziej, że ja mieszkam w centrum, w centrum Poznania z pełnożuli. Tyle co w centrum Warszawy. Jakby, jak nie masz domu, nic się nie ogranicza przy wyborze lokalizacji. Powiedziałem. Ja to trochę lubię, ja mam niską samą cenę bardzo. Ja to lubię, bo tylko idę po bułki i słyszę za sobą: szefie, mistrzu, królu. Tak, żule, dziękuję, jestem wyjątkowy. Ja płacę kobiecie na terapii. 100 złotych i mówi: Panie, Michale, pan ma problemy. Żół za dwa złote praktycznie mówi: królu, ty problemy. No co ta kobieta pierdoli? Ty, jeste, ty jesteś wyjątkowy. Dziękuję, żół. E, raz mnie zaczepił żul, to był inny żul, to jest dziwny moment występu, w którym imponuje ludziom tym, że znam wielu Żuli w Poznaniu. w ziomeczku, nie chcę cię pieniędzy, tylko kup mi coś do jedzenia. Czyli chce pieniądze, A dodatkowo chce, żebym wykonał za niego usługę. Bezczelny skurwesy. No, że ja nie wpadłem na taki pomysł, jak przyszedłem do szefa po podwyżki. Szefie, szefie, żadnej podwyżki. Żeby szef mi kuchnię zrobił. Nie ma tematu. Słuchajcie, co chcę jeszcze powiedzieć. Jakiś czas temu rozstałem się z dziewczyną, a powiedziała, odchodzę, bo wolisz stand-up ode mnie. Więc kurwa, docencie. A powiedziała mi, Michał, mam jedną prośbę. Mamy wielu wspólnych znajomych. Proszę cię, nie mów mi źle na mój temat. Kogo ja znam w komediach? Kogo ja znam? I ja się z nim nie zgadzałem w najprostszych kwestiach. Na przykład jesteśmy w kuchni, pytam. Gdzie jest pieprz? Odpowiada mi, tam, gdzie zawsze. Kurwa, nikt mi tu nie pomaga. Ja nie wiem, co nas sobie wyobraża, że już sięgam do szafki, mam pewne podejrzenia, które mi tylko na razie wolę się nie dzielić. W ostatniej chwili myślę, a kurwa dopyta. Nie. Próbuję dalej. Gdzie dokładnie? Kochanie. Jakby się z Golumem pomyliła z wadcy pierścieni, jakby tam miał być konflikt wewnętrzny na zasadzie. Kochanie, tak ładnie do nas powiedział. Powiedzmy mu. Powiedzmy. I odpowiada. Obogoregano. Kochani, to nie jest pomoc, bo to nie jest odpowiedź. Ja nie pętam tej lekcji geografii w liceum. Panie Michale, gdzie leży Warszawa? Tam, gdzie zawsze, profesor. Obogotwocka, może być? I na przykład mnie nerwował jak autem jeździliśmy. No, za każdym razem mnie strofowało. Była. Michał, fuj, o Jezu, Jezu, Jezu. Michał, redukcja, co to znaczy, dziewczyny? Michał, dusi się. To, kurwa, otwórz Jak ci pomóc? Absolutnie. Ja jestem ciężki, to jest takie... Co jest ze mną nie tak? Porozmawiajmy. Nie, cały jesteś chujowy. A, to przepraszam. To, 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 to nie ma problemu. Ale przechodzi, przeszło mi. Poszedłem pewnego dnia do Starbucksa. Pani mnie pyta, mleko zwykłe czy sojowe? Kurwa, zwykłe. Znowu ja decyduję. Ja pierdolę, Skąd te supermocy. Co jest, kobieta mnie zostawiła czy pająk pierdoli? Dziękuję. I jakby ciężko się spotykać z kobietami, jak się jest stand-uperem mojej popularności. Czyli jak się domyślacie, żadnej. To nigdy nie jest dobre. Jak ona nie wie, co to stand -up muszę jej wytłumaczyć. Mówię, no wiesz, no co, no to żarty sobie opowiadam, do no, czasem się śmieją, czasem nie, no ja lubię. Wtedy momentalnie z równorządnego partnera staje się dla niej dzieckiem z autyzmem. To fajnie, że coś robisz, Michałek. Super. Fajnie, a co to jest? Zobacz, mój autobus, ja spierdalam, cześć, hej. Ciężko. A jak zna stand-up, też i źle. Stand-up robisz? A znasz tego Rafała Paczesia? Kurwa, jaki on jest dobry. Co ja mam powiedzieć? W księgowości siedzisz? A znasz tego Marka? Kurwa, jak on tym pitem za 2,16 I Ja, gin amortyzacji, geniusz księgowości. Poznaj mnie. No, jest ciężkie. Jakby przez moment też korzystałem e, z Tindera. Nie polecam. Jakby Tinder mi uświadomił, w której ja gram lidze. Ja nie musiałem tego wiedzieć jako mężczyzna. To jest, okej, okay, będziemy dawać prawo tylko ładne dziewczyny. No, ewidentnie średnie też dajemy do puli. I za chwilę, okej, okay, gramy wszystkie dziewczyny, Michał. To jest, jakby jestem graczem, jeżeli idzie o brzydkie dziewczyny. To jest żadna korzyść. Jak rzuc autu we własnym polu karnym. No, kurwa, nic nie ubrasz tego. Nie ma takiej możliwości. I dla mnie Tinder to jest portal, który najbardziej sprzyja zboczańcom. Żaden inny portal randkowy ci nie mówi praktycznie, masz trzy kilometry, zdążysz. Kurde. Zaraz się połączy z Uberem, będzie w Italii, jest w pobliżu, podwiezie. Kurde. Naprawdę. Raz gdzieś pod Warszawą występowałem, zapytałem typa czy, zapytałem kogoś, czy korzysta z Tindera i ty mi odkrzyknął z Tindera nie, ale z Roxy tak. To jest logika, Tinder wstyd, ale kurwy to każdy. Straszne, to jest. I tam masz zasięg wyszukiwania nie mniej niż kilometr. Nie mniej niż kilometr, żeby przeciwdziałać już największym zbolom, którzy na bank by się znaleźli. ustale na 20 metrów zaczep, czy mi się jakieś pizdy po mieszkaniu kręcą. No by było. Sam zrobił 10 metrów. Hej, co u ciebie? A, się tu u ciebie w szafie, wszystko który... Ale też trochę polecam. Bo ja się o sobie wiele dowiedziałem, jak się uświadomiłem, że ja na Tinderze mam mniejszy zasięg wyszukiwania niż na pyszne pento. Nic mi bardziej nie otworzyło oczu na moje priorytety. I opisy kobiet tam były naprawdę fenomenalne. E. Nie szukam przygód. Kurwa, nie jestem Harrisonem Fordem, nie zabiorę cię do Izraela, żebyśmy świętego Grala szukali. o chuj ci chodzi. Jakby seks nie jest przygodą, spokojnie. Bo przygodą nie jest coś, po czym możesz zasnąć. Nie było tej wersji, władcy pierścieni, Frodo, no to pierścień pierdoliłem trzy minuty dżemki. Teraz. Nie było. Jakby z czynności psychologicznej tylko sranie może być przygodą. To jest, stary, nie wchodź tam, tam była przygoda. To tam, tam nie wchodź. I moim zdaniem, moim zdaniem w ten sposób kobieta sama się uprzedmiotawia. Bo seks jest naturalnym etapem rozwoju każdej relacji. Wiesz, że raz jesteś związany do końca życia? Cecha przedmiotów. Bułki w sklepie. Dotknąłeś? Twoje, kurwa. Także nie polecam. to jest coś niesamowitego, albo twardo stąpająca po ziemi, zodiakalna panna. Tego znaku Zodiaku szukam! Ja uwielbiam znaki Zodiaku, ja tak mam, się ze skumplem w papie i mówię: Stary, nie chcę ci robić nadziei, na dziesiątej za tobą koziorożec. <grym zodiaku> Jak ją przedstawię, chłopaka. Nie ma jakaś dziewczyna, stary rak, ale co? Znak Zodiaku spokojnie, nowotwór, kurde. To jest ciężko coś sensownego wpisać. Ja sam wpisałem obsługa pakietu MS Office. Nie rozpierdala. I jak umówiłem się właśnie z jedną dziewczyną i nie będziemy się załować, więc założyłem sobie rzeczy. I spóźnić się, zapłacić za nią. Powiedzieć, że ładnie wygląda. Pierwsza rzecz mi się zjebała sama. To. To pytała ciąg, spóźniłeś się. A skąd wiesz, kurwa? Może chciałem przyjść później, nie miałbym odwagi. Druga przy kasie w kinie pyta, pytam, a można płacić kartą? Nie? U, kurwa. Masz cztery dyszki, księżniczko? Miałam. I potem nie mogłem jej powiedzieć, że ładnie wygląda, bo byłem dłużnikiem komplementującym wierzyciela. No jakbym pił do skoku z te przy stopy procentowe. Gdzie idziemy, kurwa? I okazało się być bardzo młoda. Jakby, jak jesteś typem, 29 lat spotkasz się z kobietami w różnym wieku, bo, bo jakby nie możesz kobiety zapytać o wiek. To jest, ha, ha, kobiety się o wiek nie pytają, Ja mówię, nie pierdol, tylko powiedz mi coś, to co będę mógł powiedzieć prokuratorowi, kurwa. Nie. nie. będzie rozprawy, wysoki sądzie, ciekawy przypadek, pedofil, ale gentleman, prawda? Nie będzie. I młody, ona jak powiem, 23 lat, jak młode dziewczyny są naiwne i, i mówią dziwne rzeczy, ona mi powiedziała, że jej zdaniem ziemia jest płaska. Tam jeden płaskoziemca, jest nas więcej. Takie! Ja w tym momencie muszę sobie odpowiedzieć na bardzo ważne pytanie w mojej głowie. Jak bardzo chcę ją przelecieć? Mówię, no nie ma żadnych dowodów, że jest inaczej. Na co szerokość i długość geograficzna, jeżeli wystarczy odległość? Ferdynand Magellan dopłynął do końca i zrobił łodzią tak, jak pływacy pod wodą. Tak musiało być. Kurwa. I siedziałem z nią, ona mi tam zadawała pytania. Widziała, że jestem komikiem. Mówi, skąd bierzesz inspirację do żartów? Kurwa, nie uwierzysz! A... A mogę kiedyś przyjść na twój występ? Nie, bo będę na ciebie napierdalał. Więc... I nie wiedziałem, jak się zachować, więc stwierdziłem, że będę reagował przesadzonym entuzjazmem na każde pytanie. I dostaję znikąd. A lubisz może budoszki francuskie? Kurwa uwielbiam, bałem się, że nie zapytasz. Moja mama hodowała. Ja w poprzednim życiu byłem Budoszkiem francuskim. Jak wczoraj pamiętam, jak sobie jaja lizałem. Hał hał. I poszliśmy do mnie. Ja myślałem, że będzie dobrze. Nie. Próbuję pocałować nagle słyszę, Michał, stop. Ja nie jestem tak. Mówię, kurwa, jaka? Ja nie wiedziałem, że przed seksem teraz są kalambury kategorię choć. Mówi, Michał, dlaczego mężczyzna myśli, że jak kobieta pójdzie z nim do mieszkania, to tylko po to, że uprawiać seks? Mówię, zajebiste pytanie, ale można było wcześniej. Ale z drugiej strony, panowie, kto z was tak ma, że wraca z podpitą dziewczyną z imprezy do siebie, ta siła się właśnie Nie, kurwa. Nie denerwuj, zobacz, nowe planszówki kupiłem, wybieraj. Czerwone czy zielone? Nie w wkurwia. I jesteś na parskim w Monopoli. Sama sobie to zrobiłaś. Ciężkie to było. I ona mi pożyczyła książkę. Drugie spotkanie pożyczyła mi kolejną książkę. Mówię, co jest grane. Chłopaki ogarniłem seks na Tinderze i ja mam prywatny klub książek. Tam była Natalia 23, nie Krystyna 62. Mówię, muszę to przerwać. Bałem się, że jednego dnia przyjdę pod jej mieszkania, tam będzie kolejka typu z książkami. No z czego na tyle dzisiaj pyta. Co trzeba było na dzisiaj, kolego, słuchaj. Ja ci streszczanie zielonego wzgórza, tymi kamienie rzucane na szaniec. Musimy sobie pomagać. Jakby. Nikogo nie dopuszcza do siebie, ale wszędzie chodzą pogłoski o typie, który przeczytał już wszystko. Biblioteka Raczyńskich funduje wydział jego imienia. Pewnego dnia dzwoni do niej Sapkowski, pani Natalio. No by mi się chujowo sprzedaje. CD projekt zrobił mnie fuja, tylko pani mi została. Ale zaimponowała mi. W jaki sposób mi zaimponowałem? miałem się z nią związać, ożenić. Siedem lat. Na no, ślubnym kobiercu ksiądz mnie zapytał. Michale, czy ty bierzesz żądale za żonę? Proszę księdza. Ja nie jestem taki! Nie chodzi o to, że nie chcę, nie jestem taki. To jest genialna wymówka, jak mnie kumple zapyta. Michał, kiedy ty mi pieniądze "Oj, Wojtek, ja nie jestem taki, żeby przelewy robić, kudy. To jest. I rozmawiam o tym z dziadkiem, dziadek powiedział, że kiedyś było ciężej, poderwać dziewczynę, bo trzeba było pisać listy. Z jednej strony tak, bo tam trzeba było pisać zdania z tyłu: najdroższa Marta, ledwie trzeci księżyc zamigotał, a tęskno mi do ciepła twego dotyku. Teraz jest inaczej. Dostajesz mama od dziewczyny, odpisujesz hehe, jak huj, lol, enter. Są różnice. Są różnice. Z drugiej strony mój dziadek nie miał moich problemów. On nie rozmawiał na kacu z kolegami na zasadzie: Henryk, jak ja się wczoraj najebałem. Kurwa, jaki ten list był niepotrzebny, jednak. Ten... Sześć stron pergaminu, który wiesz, no, najebany napisane. W kolejce na pocztę, no wyżygałem się, ale wystałem. Mówię no, ci kurwa. Henryk, piłeś, nie pisz. Nie było niczego. Bardzo wam dziękuję, Warszawa, byliście rewelacyjni. Bardzo wam dziękuję. Bardzo dziękuję.